Może najpierw rozważmy to, o czym pan prezydent mówił na początku. Dlaczego pan Tutak w ogóle był w tym mieszkaniu? Czy on może, nie wiem, jest osobą, która utraciła lokal w wyniku pożaru, jest dzieckiem, które wyszło z domu dziecka, mieszkał w lokalu nie nadającym się do zamieszkania.
Ma pani Pytanie na końcu.
Dlaczego on w ogóle wszedł w posiadanie tego mieszkania? Dlaczego tam w ogóle mieszkał?
Za chwilę.
I zdał klucze w momencie, kiedy zrobiła się afera, a nie wcześniej.
Nieprawda.
Mhm. No zdał je dzisiaj rano, już w wyniku nacisku dziennikarzy.
Nie w wyniku nacisku dziennikarzy, tak jak Państwu powiedziałem, od samego początku mówiliśmy, że pan Tutak przebywa tam tymczasowo.
Ale dlaczego w ogóle mieszkał tam tymczasowo?
Oczywiście, ale jakby pani pozwoliła mi dojść do słowa.
Umowę miał na czas nieoznaczony.
Dobrze? Szanowni Państwo, tak jak Państwu powiedziałem, za chwilę będziecie mogli zadawać pytania. Jeżeli chodzi o mieszkania i przydział do tych mieszkań, my sprawdziliśmy, na jakich zasadach były przydzielane te mieszkania do tej pory i też przez pana naczelnika Siekierkę oraz przez byłego już prezydenta, pana prezydenta Czapskiego, bo też musimy zacząć od samego początku, na jakiej zasadzie odbywają się takie przedziały, więc szanowni Państwo,
Ale pytanie jest konkretne o pana Tutaka. Proszę odpowiedzieć o panu Tutaku.
Panie redaktorze, czas na pytania będzie jeszcze
Skąd ma to mieszkanie?
No
Pan Tutak
dzisiaj.
ale no dobrze,
nie był w poprzedniej kadencji,
ale pan mi może,
ale bo
pan Tutak był w tej kadencji.
ale
zaczynamy naprawdę trochę zmieniać temat. Pan zaczyna mówić o swoim poprzedniku i o tym, na jakich zasadach były wcześniej te mieszkania przydzielane.
szanowni, bo to powinni usłyszeć mieszkańcy.
A ja i myślę, że reszta moich kolegów chcielibyśmy wiedzieć, na jakiej zasadzie i dlaczego na czas nieokreślony podpisano z panem Tutakiem umowę. On oczywiście, i nie tylko z panem Tutakiem. On oczywiście oddał dzisiaj klucze, ale no cóż, no tego już nie zmienimy. Pytanie, dlaczego w ogóle to mieszkanie zostało mu przydzielone, bo nie spełniał żadnych warunków, które powinny spełniać osoby, które dostają od miasta lokal komunalny.
Szanowna Pani, chcę właśnie to Pani powiedzieć. Skierowania do zawarcia umów najmu na lokal mieszkalny, które były do tej pory i były przyznawane nie tylko przez pana Czapskiego, ale również przez pana Siekierkę, były bez odniesienia do przepisów obowiązującej uchwały Rady Miasta z 25 października 2001 roku, no bo tylko taka jest uchwała.
Jeszcze raz proszę powiedzieć, na jakich zasadach pan Tutak wszedł do tego mieszkania? Jakie argumenty prawne, jakie uchwały pan pokaże nam, które upoważniły pana Tutaka do zajęcia tego lokalu?
Powiem tak. Szanowny panie, albo pan pozwoli mi się wypowiedzieć,
To proszę odpowiedzieć na konkretne pytanie.
Bo pan, panie prezydencie,
Koleżanka to pytanie zadała.
albo będzie pan mi przerywał.
zaczyna mówić o czymś innym, a my chcemy
Koleżanka zadała panu konkretne pytanie.
Ale za chwilę pani się dowie.
dowiedzieć się o...
Proszę też,
To nie bardzo rozumiem, dlaczego pan od
To proszę odpowiedzieć na to pytanie.
ale proszę pozwolić,
razu nie może odpowiedzieć na to pytanie, tylko za chwilę.
proszę pozwolić nam powiedzieć to, co mamy do powiedzenia i państwo będziecie zadawać pytania. To jest kulturalne, wydaje mi się.
Kulturalne jest odpowiadanie na pytanie.
No, wie pan...
Dlatego zwołałem konferencję.
To jest w związku z panem Tutakiem, z jego mieszkaniem, Nie jego, zasobów komunalnych, jest ta konferencja. Pan Tutak dzisiaj o godzinie 9 oddał klucze do mieszkania. Pytamy się, jak pan wszedł w ogóle.
Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o zasoby mieszkaniowe gminy, spróbuję Państwu powiedzieć już od kilku minut. Musicie zdać sobie sprawę i to, co powiedziałem. Pan Tutak nie był tam zameldowany, ani się nie meldował, ani nie przebywał
To proszę powiedzieć, jak pan wszedł.
No ale została podpisana z nim umowa na czas nieokreślony, prawda?
w tym mieszkaniu. Nie przebywał w tym mieszkaniu na czas nieoznaczony,
Ale umowa została podpisana na czas
Przebywał.
bo by przebywał do dnia dzisiejszego.
nieokreślony.
Proszę Państwa.
Do zajmowania lokalu uprawniony jest pan Piotr Tutak. Najem lokalu mieszkalnego następuje na czas nieoznaczony. Podpisano prezydent miasta Dariusz Stefaniuk. To pan, tak?
Tak jest, proszę Pana.
To co pan teraz opowiada?
Albo będziemy sobie prowadzić dyskusję, albo Pan mi da
Nie,
Na czas nieoznaczony, tak?
prowadzić konferencję.
usiłujemy od pana uzyskać odpowiedź na to
Data 19 stycznia.
Bardzo bym prosił, żeby Państwo dali nam prowadzić konferencję.
pytanie.
Ja bym prosił z koleżanką i ktoś z innymi, żeby pan odpowiadał na pytania.
Ale wie pan, konferencja, bo myślę, że mylimy tutaj pojęcia. Konferencja jest po to, żebyśmy mogli się czegoś dowiedzieć.
Znaczy, są jeszcze koleżanki i koledzy pani, którzy chcieliby usłyszeć pełną informację.
Ja myślę, że wszyscy zgodzą się ze mną, że chcą usłyszeć, dlaczego pan Tutak...
Ja panią rozumiem. Ja panią rozumiem. Ja panią rozumiem, że pani chce usłyszeć i my chcemy to powiedzieć.
To proszę mówić.
Aha, no to proszę odpowiedzieć.
I proszę nam dać możliwość wypowiedzenia się w tej sprawie.
Cały czas na to czekamy, ale nie uzyskujemy tej odpowiedzi.
W tej sprawie. To proszę mieć cierpliwość.
Mhm.
Czy pani się gdzieś spieszy?
Wie pan, no jeżeli pan przez kolejną godzinę będzie unikał odpowiedzi na to pytanie.
Przepraszam, mówię do tej pory 10 minut.
Mhm. Rozumiem, ale przez te 10 minut nie odpowiada pan na pytanie.
5 minut przeznaczamy na dyskusję, że pani nie może zrozumieć, że chce wypowiedzieć całą swoją wypowiedź, po czym
Panie prezydencie, to proszę w kilku zdaniach odpowiedzieć.
Mhm.
zada pani konkretne pytania.
A jeżeli już pan mówi o tych meblach, tak? Mówi pan, jak to pan, panie prezydencie, pan mówił teraz o meblach, że ratuje pan rodzinę.
Konkretne pytania. Ale bardzo przepraszam, ale przepraszam bardzo.
To jesteśmy przy tych meblach.
Nie, nie.
To proszę powiedzieć, do kogo te meble trafiły, do jakich mieszkań? Którzy mieszkańcy Białej Podlaskiej skorzystali z tego dobrodziejstwa, z zakupu mieszkań z pieniędzy miejskich?
Szanowny panie, mieszkańcy Białej Podlaskiej, którzy będą w bardzo trudnej sytuacji, a tego wymaga od nas ustawa.
Którzy mieszkańcy już skorzystali z tych mebli?
A czy pan mi przeszkadza, czy pan mi daje powiedzieć?
To proszę odpowiedzieć na pytanie konkretne.
Jeżeli pan mi będzie przerywał, nie będę odpowiadał na pana pytania.
Zadaję panu konkretne pytanie. Proszę wymienić mieszkańców, którzy skorzystali z tych mebli.
Ale to jest pana wybór. Szanowny panie, mieszkania, które zostały wyposażone w meble, są przeznaczone do zasobu gminy w momencie, gdy w mieście wydarzy się klęska żywiołowa, gdy wydarzy się pożar, gdy wydarzy się powódź, miasto musi mieć takie mieszkania. I po to są te mieszkania, żebyśmy te mieszkania trzymali właśnie na klęskę żywiołową, na pożar, na wszystkie inne rzeczy, które mogą się przytrafić naszym mieszkańcom.
Mhm. Ale jedno z tych mieszkań zajął pan Tutak. Jako, rozumiem, ofiara klęski żywiołowej, tak? Co przytrafiło się panu Tutakowi, że zajął mieszkanie umeblowane meblami za 50 tysięcy?
Na dzień dzisiejszy, szanowni państwo, jeżeli By się taka sytuacja przydarzyła, gmina jest zmuszona wynajmować hotele dla naszych mieszkańców.
Mhm.
Jeżeli mamy zasób mieszkaniowy i te mieszkania są puste, postanowiliśmy razem ze współpracownikami, że przeznaczymy te mieszkania właśnie na taki cel.
To jak ofiarą...
Czyli mieszkanie, które miało stać puste i czekać na klęskę żywiołową, zostało zajęte przez pańskiego doradcę, tak?
Niedawno mieliśmy taką sytuację również. Mieliśmy taką sytuację już kilka lat temu. Nauczeni tym, że w popłochu trzeba w biegu szukać nagle lokali mieszkalnych, postanowiłem, że przeznaczymy te lokale właśnie
A to się kłóci z tym,
No ale
na ten cel.
co pan powiedział wcześniej.
dlaczego w takim razie pan Tutak zajął mieszkanie umeblowane meblami za 50 tysięcy, które to mieszkanie miało czekać na ofiary klęski żywiołowej?
Właśnie na ten cel. To już pani odpowiedziałem.
Ofiarą jakiej klęski żywiołowej jest pan Piotr Tutak?
Już pani odpowiedziałem.
No nie odpowiedział.
Nie, nie odpowiedział mi pan.
Już pani odpowiedziałem.
Nie, nie odpowiedział mi pan. Dlaczego pan Tutak zajął mieszkanie, które wedle pana słów miało czekać na ofiary klęsk żywiołowych?
Szanowni Państwo,
Czy pan Tutak jest ofiarą klęski żywiołowej?
ja pani już odpowiedziałem.
Jakiej?
To proszę jeszcze odpowiedzieć, jak ofiarą jakiej klęski żywiołowej jest pan Maciej Matuszak, który także otrzymał dzięki pana decyzji kolejne mieszkanie komunalne.
Nie, nie, proszę pana. Już pani. Tak jest. Szanowni Państwo.
Ofiarą jakiej klęski żywiołowej jest pan Maciej Matuszak? Człowiek, który na pana zlecenie będzie robił audyt w spółkach miejskich.
A czy to jest problem?
Pytam się, ofiarą jakiej klęski?
Że to jest
Tak, to jest problem.
problem, że zajmuje mieszkanie, które...
Że człowiek bogaty, który ma własne mieszkanie poza Białą Podlaską, otrzymuje
Nie zajmuję. Absolutnie. Żadna z tych
No ale została, przepraszam, panie prezydencie, została podpisana z nim
podobnie jak pan Tutak kolejne mieszkanie.
osób nie zajmuje mieszkania.
umowa. Została z nim podpisana umowa, co dla mnie oznacza, że ta osoba ma prawo do tego mieszkania.
Nie ma prawa.
A jest z nim podpisana umowa, ale nie ma prawa korzystać z tego mieszkania?
Nie ma, bo ta osoba nie mieszka w tym mieszkaniu.
Ja rozumiem, dlaczego zatem została z nim podpisana umowa.
Szanowna Pani, ta osoba, ani pan Matuszak, ani pan Tutak nie mieszka w tym mieszkaniu.
No rozumiem, pan Tutak zdał dzisiaj klucze.
Od kiedy pan Matuszak nie mieszka w tym mieszkaniu?
Przepraszam cię. Mhm.
Również nie mieszka od kilku dni w tym mieszkaniu.
Od kiedy?
Mhm.
Również nie mieszka, bo z tego co wiem, miał się rozliczyć z Zakładem Gospodarki Lokalowej i nie
Od kiedy? Przed chwilą byliśmy w Zakładach Gospodarki Lokalowej. Nie rozliczył się.
Mhm.
mieszka.
Rozumiem,
Nie rozliczył się.
I nie
Dalej
dlaczego pan
mieszka.
mieszkaniec nie ma.
Matuszak dostał to mieszkanie, podobnie jak pan Tutak?
Natomiast proszę mnie o to nie pytać. Pan Matuszak nie mieszka.
Dlaczego w ogóle tam zamieszkał?
Dokładnie tak samo, jak Państwu tłumaczyłem. Ani pan Tutak, ani pan Matuszak nie mieszka w tym mieszkaniu.
Ale mieszkali w tym
Nie ma tematu.
Mieszka,
mieszkaniu.
Temat pana Tutaka i pana Matuszaka jest tematem zupełnie zastępczym.
zajmuje.
Nie
Ale nie, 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 nie.
pozwalacie mi Państwo dojść do sedna sprawy, a sedno sprawy wygląda w ten sposób, że w tych mieszkaniach mówimy o tym, że czeka na dzień dzisiejszy 300 rodzin na mieszkania socjalne. Mówimy o tym, że dzisiaj są osoby, które przez wiele, wiele lat składały wnioski o przyznanie mieszkań socjalnych. Natomiast pan Siekierka z panem Czapskim przyznawali poza kolejnością mieszkania.
Nie, nie, teraz
Ale ani pan
Przyznawali mieszkania,
mówimy, panie prezydencie, ale mówimy teraz o panu...
Siekierka, ani pan Czapski nie dał mieszkania panu Tutakowi, ani panu...
przyznawali
O czym
Szanowni Państwo, ja
Mówimy teraz
pan mówi?
nikomu mieszkania nie dałem.
zupełnie o czym innym.
Oni, wydając swoje decyzje, oddali te mieszkania.
O czym pan mówi?
Praktycznie niemożliwe jest odzyskanie w tym momencie.
Panie prezydencie, panie prezydencie, panie prezydencie,
Sprawdzamy to, czy decyzje te są do wzruszenia. Oddali te mieszkania dla osób, które nie zasługują na to, żeby mogły w tych mieszkaniach mieszkać, łamiąc uchwałę Rady Miasta, o której Państwu powiedziałem.
to pana poprzednicy oddali mieszkania komunalne pana kolegom, tak?
Uchwała Rady Miasta jest z 2001 roku. Dodatkowo do przyznawania mieszkań socjalnych, mieszkań komunalnych została powołana Komisja Mieszkaniowa. Komisja Mieszkaniowa składała się z pana Romana Siekierki, składała się z pani Jadwigi Droździel i składała się z pana Mieczysława Ruty, który jest prezesem ZGL-u. Komisja Mieszkaniowa nie podjęła wysiłku, aby stworzyć listę osób oczekujących na mieszkania, chociaż miała to w swoim obowiązku. Komisja Mieszkaniowa powołana do opiniowania, zatwierdzania przydziału mieszkań socjalnych i komunalnych zebrała się ostatni raz 22 października 2012 roku.
Rozumiem, że pan postanowił wziąć sprawy w swoje ręce i stworzyć listę osób oczekujących na mieszkanie, na której znalazł się pan Tutak i pan Matuszak, tak?
Wszystkie decyzje dotyczące przyznawania mieszkań przez pana Siekierkę i pana prezydenta Andrzeja Czapskiego niestety łamały uchwałę Rady Miasta, były podejmowane z naruszeniem Rady Miasta.
A czy pańska decyzja nie złamała tej uchwały?
Co ciekawe, sam prezydent, dokonując osobiste skierowanie w ostatnich dniach swoich rządów,
Panie prezydencie, ale proszę nie ignorować moich pytań. Ale to nie jest żadna droga, panie
Panie prezydencie, panie prezydencie,
naruszał
prezydencie.
panie prezydencie.
ustanowione przez Radę Miasta i siebie samego przepisy prawa.
A co ma pieniądze wiatraka? Co mają te sprawy, o których pan mówi, do wynajęcia mieszkania pana kolegom, panu
I naruszył przepisy prawa. I co ciekawe, szanowni państwo, ale pan mnie nie zakrzyczy.
No ale wie pan, to na razie pan
Tutakowi i panu Maszukowi?
Szanowni państwo,
usiłuje nas zakrzyczeć, nie odpowiadając na
O czym pan mówi do tego?
szanowni państwo,
nasze pytania w ogóle.
Proszę odpowiedzieć jeszcze na kolejne pytanie. Czy to mieszkanie, które zajmował pan Tutak, było mieszkaniem komunalnym? Proszę o odpowiedź.
ja już panu odpowiedziałem.
Proszę o odpowiedź konkretną.
Było mieszkaniem komunalnym.
Nie, przepraszam. Czy to było mieszkanie...
Ja panu odpowiedziałem.
Proszę odpowiedzieć, to mieszkanie komunalne, tak?
Ale dostał pan na to pytanie odpowiedź.
Pana zastępca powiedział, że to mieszkanie służbowe. Skąd się wzięła informacja rozpowszechniana przez pana rzecznika, że pan Tutak płacił 900 zł Zakładowi Gospodarki Lokalowej za to mieszkanie, kiedy tak naprawdę płacił ponad 300?
Szanowny panie, jak już panu powiedziałem, za chwilę wszyscy się odniesiemy do pana pytań.
Skąd? Skąd?
Kontynuujmy.
A dlaczego pan nie odpowiada na konkrety?
Odniesiemy się.
Na to dlaczego?
Ale czy może pan nam pozwolić, żebyśmy kontynuowali?
Przecież to jest argument i powód dzisiejszej konferencji. I pan na te pytania nie odpowiada.
Szanowny panie, ja na te pytania odpowiem.
Pan stara się obarczyć winą poprzedników za to, że pana koledzy weszli do mieszkań komunalnych.
Proszę pana. Ja nie będę dyskutował na temat tego, w jaki sposób pan robi materiał.
Ale panie prezydencie,
Ale bardzo proszę,
Ale my będziemy dyskutowali na temat tego, w jaki sposób pan daje Mieszkania komunalne w swoich domenach.
Ja nie będę na ten temat dyskutował,
Nie będzie pan dyskutował o tym, jak pana koledzy weszli tam do tego mieszkania?
w jaki sposób pan robi materiał, ale proszę nam dać dokończyć nasze wypowiedzi.
Panie prezydencie, proszę odpowiedzieć na
Ale panie ani
Nasze wypowiedzi.
pytanie.
razu jeszcze nie odpowiedział na ani jedno pytanie.
Nie odpowiedział ani raz na to.
Bardzo mi przykro.
Konferencja została zwołana po to, żebyśmy mogli dowiedzieć się, dlaczego pan Tutak i pan Matuszak zamieszkują w mieszkaniach komunalnych.
Bardzo mi przykro. Jaki jest temat konferencji? Ale
A z pana
I
w tym momencie mówi pani nieprawdę, bo pan Tutak ani pan Matuszak nie zamieszkują w tych
wypowiedzi wynika, że to wina jest poprzednika.
no już nie
mieszkaniach.
Nieprawda,
zamieszkują, bo pan Tutak
Ale czy zamieszkują, czy nie zamieszkują?
pan Matuszak zajmuje, pan
zdał rano klucze
Nie,
Matuszak zamieszkuje.
do
absolutnie nie.
Tak, przecież
Ale to, no dobrze, ale
Nie.
od prezesa Zakładu Gospodarki Komunalnej otrzymaliśmy informację, że w dalszym ciągu zajmuje mieszkanie
dlaczego jest z nim podpisana umowa?
Z tego co wiem, prezes jest chory i przebywa w szpitalu.
komunalne. Nie oddał. Nie oddał. Pan prezes Ruta?
Z tego co wiem.
Nie. Jest w pracy.
Nie, mówi pan
Z tego co wiem.
To pan nawet tej informacji nie sprawdził.
o innej osobie.
Ja mam wszystkie informacje, proszę pana.
Ale pan mówi w tej chwili o innej osobie.
Pan Ruta jest... Tak, pan mówi o panu Siekierce.
O której? A tu pani wie, o kim ja mówię. Bardzo dziękuję.
Pan
Szanowni Państwo, <clears throat> ale ja bardzo pani dziękuję.
No nie, bo pan mówi, że pan Ruta jest na zwolnieniu, pan Siekierka jest na zwolnieniu.
Bardzo pani dziękuję.
Dobrze, ja też panu bardzo dziękuję za brak informacji, natomiast teraz proszę o odpowiedź na pytanie, które usiłujemy zadać
A proszę bardzo. Proszę bardzo. Bardzo przepraszam. Szanowni Państwo, chciałbym móc kontynuować.
ale pan nie odpowiada na pytania, więc...
Chciałbym móc, bo to nie jest moment, żeby pani zadawała pytania. Chciałbym móc kontynuować.
Panie prezydencie, ale spotkaliśmy się tu nie
Ma pan okazję się
Bardzo
dlatego,
wypowiedzieć.
ja nie wiem, w jakim celu pani się spotkała.
że pan chce...
My się spotkaliśmy w takim celu, żeby poinformować dziennikarzy o sytuacji mieszkaniowej.
Ale pan nie informuje.
Pani skutecznie nam to przeszkadza i
Czyli, panie prezydencie, czyli pan chce
Ale pan nie informuje
przerywa,
poinformować, panie
dziennikarzy
natomiast nie
prezydencie,
o sytuacji
osiągnie pani swojego celu. Bardzo mi
czyli pan chce
mieszkaniowej.
przykro.
poinformować o sytuacji
Bardzo mi przykro.
Nie informuje
lokalowej.
Bardzo mi przykro.
pan. Nie informuje pan nas o tej sytuacji.
Panie prezydencie, pan chce powiedzieć o sytuacji lokalowej w mieście, a nie chce pan odpowiadać na pytania o pana Tutaka i pana Matuszaka, pana kolegów, którzy weszli do tych lokali.
Trudno panu zapamiętać. Natomiast, szanowny panie, za chwilę będzie pan miał taką odpowiedź.
A pan pamięta te pytania, które zadajemy?
Pamiętam wszystkie.
Zwyczajnie. Pana kolega wiceprezydent powiedział, że to jest sprawiedliwe i przyzwoite.
Wszystkie.
To, co się działo z tymi mieszkaniami komunalnymi. Pan podziela to zdanie? To było przyzwoite?
Szanowny panie,
Szanowny panie prezydencie, czy to rozdawnictwo mieszkań kolegom było przyzwoite?
nie przeprowadzono weryfikacji. Ale czy pan mi pozwoli skończyć zdanie?
To proszę odpowiedzieć na proste pytanie.
Ale czy pan mi pozwoli skończyć zdanie, czy będzie mi pan w dalszym ciągu przerywał? To jest moje pytanie do pana.
Ja chcę, żeby usłyszeć od pana odpowiedź.
Czy pan mi pozwoli skończyć zdanie?
Jeżeli to jest na temat, to jak najbardziej.
Czy pan mi pozwoli skończyć zdanie?
Piłka się panu zacięła, panie prezydencie.
Nie, no, pytanie do pana. Bo szkoda czasu dziennikarzy.
Proszę mówić na temat. Proszę mówić na temat. Proszę mówić na temat. Ale panu nie szkoda czasu marnować na obrzucanie błotem poprzedników?
Marnuje pan nasz czas. Proszę pana, marnuje pan nasz czas.
Słucham.
W tym momencie.
A co pan zrobił z mieszkaniami komunalnymi?
Czy jest pan w stanie wysłuchać?
Komu pan zmarnował kilka miesięcy życia, bo 300 rodzin, jak pan powiedział, czeka na takie mieszkania i nie mogło tam do tych mieszkań wejść, bo pana koledzy tam zajęli to mieszkanie.
Właśnie chciałem się do tego odnieść.
Co pan powie tym ludziom, którzy czekają od wielu lat?
Chciałem się do tego odnieść.
To proszę odpowiedzieć na pytanie, ma pan okazję.
Już nie będzie pan mi przerywał.
Jeżeli pan odpowie na pytanie, proszę bardzo.
Ale przepraszam, to będzie pan mi przerywał czy nie? No bo
Panie prezydencie,
To pan
może się umówmy na oddzielne spotkanie i państwo się spotkacie i będziecie mogli kontynuować, bo jeżeli państwo, szanowni państwo, jeżeli chcecie w dalszym ciągu przerywać konferencję prasową, no to rozumiem, że nie chcecie usłyszeć odpowiedzi.
jeżeli pan będzie odpowiadał na pytania, jeżeli pan będzie odpowiadał na pytania, nikt panu nie będzie przerywał. Chcemy usłyszeć odpowiedź, tylko pan jej nie udziela.
Ale jeżeli, to bardzo proszę, żeby pani posłuchała to, co mamy do powiedzenia.
Tylko pan zmienia temat i nie odpowiada pan na nasze
Pan nie mówi na temat.
Ja mówię cały czas na temat.
pytania.
Cały czas mówię w temacie mieszkań.
Pytanie jest proste. Jak to się stało, że pan Tutak i pan Matuszak trafili do mieszkań, do których nie powinni byli trafić?
Szanowna pani, proszę mi pozwolić skończyć moją wypowiedź.
Chcemy się tego dowiedzieć. Proszę, żeby pan odpowiedział. Bardzo proszę, żeby pan odpowiedział na pytanie.
Proszę mi pozwolić skończyć moją wypowiedź.
Bardzo proszę, żeby pan odpowiedział na to pytanie.
Mogę?
Proszę.
Szanowni Państwo, nie wykazano również z naszych informacji, by brano pod uwagę długość oczekiwania na przydział lokalu mieszkalnego. Wnioski osób, którym przyznano mieszkania w zrewitalizowanej części centrum miasta, były składane w 2013 i 2014 roku. My sprawdziliśmy osoby, które dostały taki przydział mieszkaniowy i cóż takiego nam się okazuje. Oprócz tego, że wnioski były składane w trybie ekspresowym, nie przeprowadzono weryfikacji oświadczeń o wysokości dochodów członków gospodarstwa domowego za ostatnie 3 miesiące.
A czy w przypadku pana Tutaka przeprowadzono taką weryfikację? W przypadku pana Matuszaka?
Opierano
Panie
się tylko i
Panie
prezydencie,
wyłącznie na zaświadczeniach od
prezydencie, bo pan zmienia temat bezustannie.
panie prezydencie, panie prezydencie.
pracodawców lub wydruków przelewów.
To taką konferencję trzeba było robić na początku swojej kadencji. A teraz jest konferencja poświęcona tylko i wyłącznie temu, że pan Tutak dzisiaj oddał klucze, bo pan nie mówi na temat, panie prezydencie.
Nie, nie. Ale ja widzę, że pan mi przerywa. Proszę pana, widzę, że pan mi przerywa.
Pan nie mówi na temat. Pan się wstydzi tego, się pan boi do tego przyznać, że zrobiliście wielką niegodziwość mieszkańcom Białej Podlaskiej, którzy czekają od wielu lat na te mieszkania.
Absolutnie.
Czy możemy zaprzestać w tej chwili rozmowy o pańskim poprzedniku, bo to nie jest jego konferencja prasowa, tylko
Jakie kryteria?
A to jest moja.
pańska, i porozmawiać na temat mieszkań, które otrzymali pan Matuszak i pan Tutak.
Ale jeżeli pani zwoła konferencję, to wtedy na pewno panią wysłuchamy.
Wie pan, ale ja jestem dziennikarzem, ja nie zwołuję konferencji, pan jest prezydentem i to pan otrzymuje i konferencja nie jest dla pana, tylko dla dziennikarzy.
Bardzo mi przykro. Jak najbardziej.
I nie po to, żeby pan mógł wydać oświadczenie, tylko po to, żebyśmy mogli się czegoś dowiedzieć, prawda?
Czy skutecznie może pani blokować tą konferencję? Ja panią rozumiem.
Ale ja jej nie blokuję, ja usiłuję pana zmusić do tego, żeby pan odpowiedział na pytanie.
Ja panią rozumiem. Ma pani gotową tezę, natomiast wie pani, no, chcemy powiedzieć, poinformować mieszkańców, jaka była sytuacja.
Jeżeli pan uważa, że jest inaczej, że pan Matuszak i pan Tutak nie dostali tych mieszkań i w nich nie zamieszkują, jeżeli pan ma na to jakiekolwiek dowody, to proszę nam je przedstawić teraz.
Szanowni Państwo, dowody empiryczne Ani pan Tutak, ani pan Matuszak nie zamieszkują w tych mieszkaniach. Ani pan Tutak, ani pan Matuszak nie zostali
Aha, od dzisiaj od godziny 9, tak?
Kiedy opuścił pan Matuszak mieszkanie swoje?
skierowani do tych mieszkań, aby tam się zameldować.
Kiedy pan Matuszak opuścił swoje mieszkanie?
Tylko po co?
Żadna z tych osób nie naruszyła majątku gminy. Żadna z
Czyli oni nie mieszkali, chce pan powiedzieć, tak?
tych osób nie była tam meldowana, nie była tam kierowana, aby
Mhm, ale była podpisana umowa.
Kiedy pan Matuszak
zostało im przekazane mieszkanie.
Ale to w jakim celu została podpisana umowa z nimi?
To są
O najmie tego mieszkania.
wszystkie, jak już Państwu powiedziałem, pan Piotr Tutak zamieszkiwał tam przez okres niecałego miesiąca.
Mhm, ale dlaczego w ogóle tam
Przez okres
od 19
zamieszkiwał?
niecałego miesiąca.
stycznia do dzisiaj minęło więcej niż miesiąc.
Nie, szanowny panie, bo gdyby pan chciał cokolwiek sprawdzić, cokolwiek, to zobaczyłby pan, że pan Piotr Tutak wprowadził się tam 10 lutego.
Prawie 2 miesiące.
Mhm. No dobrze, ale
Ale umowa jest od
Ale jeżeli pan tego nie chce
dlaczego w ogóle się tam wprowadził?
19 stycznia. Od 19 stycznia.
sprawdzić, to pan stawia nam takie tezy.
Od 19 stycznia.
Dobrze, ale dlaczego z nim została podpisana umowa, panie prezydencie?
I o tym możemy sobie rozmawiać, później, tylko proszę mi dać
Kiedy
Nie, nie.
dokończyć.
pan Matuszak opuścił swoje mieszkanie?
Proszę mi dać dokończyć.
Kiedy pan Matuszak opuścił mieszkanie?
Pan Matuszak nie mieszka w tym mieszkaniu.
Ale kiedy opuścił?
Od kiedy? Od kiedy?
Proszę zapytać pana Matuszaka.
Od kiedy? Pana pytam, bo według informacji z Zakładu Gospodarki Lokalowej nie opuścił tego mieszkania.
Proszę zapytać pana Matuszaka. Opuścił to mieszkanie.
Kiedy?
Ale kiedy je opuścił, panie prezydencie?
Skoro pan twierdzi, to proszę odpowiedzieć kiedy.
Szanowni Państwo, nie jestem w stanie wam powiedzieć, kiedy opuścił. Czy to było dzisiaj, czy to było wczoraj, czy to było przedwczoraj.
Bo pan nie wie. Bo pan nie sprawdził. Bo pan nie sprawdził.
Ale ja nie muszę tego sprawdzać.
Musi pan. Skoro pan twierdzi, że opuścił, a wcale nie opuścił.
Absolutnie. Ja sprawdzałem, pytając pana Matuszaka, czy mieszka w tym mieszkaniu.
Nie zdał klucza.
Nie mieszka w tym mieszkaniu.
Ale została z nim podpisana umowa, która wciąż obowiązuje.
A zapytał się pan raz...
Absolutnie nie.
Jak to?
Nie została z nim podpisana
No żartuję.
Nie obowiązuje.
umowa? Ale nie obowiązuje od kiedy?
Od kiedy? Od kiedy?
Szanowni Państwo, no zapytajcie prezesa ZGL-u, przecież macie z nim kontakt.
Obowiązuje.
No dobrze, to dlaczego, jeżeli
Prezes ZGL-u mówi, że tam mieszka ten
Przecież macie z nim kontakt.
ona już nie obowiązuje, to dlaczego obowiązywała? Dlaczego w ogóle została podpisana umowa z panem Tutakiem i z panem Matuszakiem na wynajem tych mieszkań?
Szanowni Państwo, to, że mieszkał tam pan Tutak i pan Matuszak, który tam nie mieszkał, a pomieszkiwał tak naprawdę, bo nie mieszkał w tym mieszkaniu.
Dlaczego? Jakie były przyczyny podpisania tej umowy? Ale jakie to ma znaczenie? Zostało mu wynajęte.
Te mieszkania w dalszym ciągu były w zasobie gminy i w dalszym ciągu są w zasobie gminy.
No oczywiście, że są, ale korzystał z tego mieszkania.
Te mieszkania nie zostały nikomu oddane i nie zostały nikomu przekazane.
Ale została podpisana umowa najmu.
Gmina Miejska Biała Podlaska nie płaciła za żadne z tych mieszkań.
Dlaczego została podpisana umowa najmu, panie prezydencie?
Panowie uiszczali czynsz, który mieli uiszczać, który naliczył im zakład
W jakiej wysokości?
No więc
gospodarki,
W jakiej wysokości?
dlaczego w ogóle
W jakiej wysokości czynsz?
naliczył im zakład gospodarki lokalowej.
W jakiej wysokości?
Ja też mogę krzyczeć, proszę pana.
W jakiej wysokości?
Ale ja to rozumiem, że pan pyta. Przecież pan już odpowiedział.
Tak, to w jakiej wysokości był ten czynsz?
Ale pan odpowiedział.
Pytam się pana, czy pan wie. A
Proszę pana,
pański zastępca twierdzi, że znacznie wyższy niż w rzeczywistości?
pana rzecznik powiedział.
nie wiem tego.
Mhm, około 900 zł były pańskie
To pana kolega.
Ja coś takiego
słowa.
Nie, to powiedział rzecznik.
powiedziałem?
Nie, ja to
Pan, tak?
Pani już
To
powiedziałem, tak.
wystarczająco nakłamała dzisiaj.
państwo musicie zeznania sobie, że tak powiem.
Tak, musicie Państwo ustalić zeznania najpierw.
Ustalcie sobie najpierw i może to będzie
Panie
Wie pan co, ale no...
sensowne.
prezydencie, niech pan sobie tutaj swoim kolegom rozda lokalne gazety z ogłoszeniami, gdzie jest wiele ogłoszeń o tym, że są mieszkania w Białej Podlaskiej do wynajęcia na wolnym rynku, a nie po znajomości.
Będzie sensowne. Ale szanowny panie, absolutnie nie.
Mieszkania komunalne, które pan prezydent rozdaje swoim kolegom. Panie prezydencie, wiele ogłoszeń jest.
Ale jest to kłamstwo, co pan mówi w tym momencie.
Zwyczajnie można, jakie
A w jaki sposób rozdaję?
Tak jak pan to zrobił.
Co znaczy rozdaję? Ale dałem? Ale jeżeli bym rozdał mieszkanie, to mieszkanie dzisiaj by było własnością jednego z tych panów.
Wprowadził pan tam swoich kolegów. To jest rozdawnictwo majątku publicznego. To jest błąd majątek publiczny.
Te mieszkanie nie jest własnością jednego z tych panów.
Na całe
No ale ci
Jak państwo dobrze wiedzą.
szczęście, na całe szczęście,
Ale czy to jest rozdawnictwo?
panowie, to jest rozdawnictwo,
na całe szczęście. To
Czy to jest rozdawnictwo?
ponieważ pańscy koledzy
jest rozdawnictwo.
Mają państwo do tego prawo, oczywiście, żeby tak powiedzieć, natomiast jest to kłamstwo.
mają prawo do tego mieszkania.
A co to jest? A co to jest pana zdaniem?
Jest to kłamstwo.
A co to jest? Czy bez znajomości z panem prezydentem pan Tutak i pan Matuszak otrzymaliby takie mieszkania?
Myślę, że otrzymaliby takie mieszkania. Ja nie wiem, czy
Ale nie mogliby ich otrzymać, ponieważ nie są
Na jakiej podstawie?
kogo by musieli znać, wie pan.
zameldowani.
No to jest dla mnie niebywałe, że mówimy o rozdawności, a nie było rozdawania.
Nie są zameldowani w Białej Podlaskiej, nie są ofiarami klęski żywiołowej.
Bo nikt nie dostał z nich mieszkania.
A czy jak inaczej można nazwać oddanie do dyspozycji mieszkań osobom, które nie mają do tych mieszkań prawa?
Nikt. Szanowna pani, jeszcze raz pani mówię. Do czasu, gdy pan Tutak był doradcą, do czasu, gdy współpracował jako doradca, nie na zasadzie codziennego obowiązku bycia w pracy od godziny 7:30 do 15:30, do czasu, gdy nie był naczelnikiem, gdy nie był dyrektorem gabinetu prezydenta, naczelnikiem gabinetu prezydenta, pan Tutak przebywał w tym mieszkaniu. Natomiast od samego
Ale dlaczego w ogóle przebywał?
początku taką informację, że może pan Tutak przebywać w tym mieszkaniu, zarówno jak i pan Tutak, jak i pan Matuszak, otrzymałem od naszych urzędników.
Mhm. Ale na jakiej zasadzie może przebywać w tym mieszkaniu?
Od naszych urzędników. Twierdzenie było takie, że... O, przepraszam. <laughs> Że pan Tutak, jak i pan Matuszak mogą przebywać w tych mieszkaniach.
Ale na jakiej zasadzie mogą przebywać w tych mieszkaniach, skoro
Na zasadzie uchwały, proszę panią,
Jakie uchwały?
nie są...
uchwały Rady Miasta, proszę panią, sprawdziliśmy.
Czy pan podpisał tę uchwałę?
Nie, nie ja, pan bodajże Czapski podpisał tę uchwałę, szanowna pani.
Rozumiem, ale jak brzmiała ta uchwała, że pan uznał, że zgodnie z tą uchwałą oni mogą przebywać w tych mieszkaniach?
Natomiast po sprawdzeniu sytuacji prawnej i po sprawdzeniu informacji, że nie możemy mieć mieszkań służbowych w ten sposób, my wiedzieliśmy, że obecność tam pana Matuszaka jest niemożliwa.
Aha, a rozumiem, czyli to pański poprzednik popełnił błąd i pan...
Jest niemożliwa. Mój poprzednik co popełnił, to zaraz pani powiem.
Rozumiem, czyli pański poprzednik popełnił błąd i jakby opierając się na tym błędzie, o którym pan nie wiedział, że jest błędem, umieścił pan swoich kolegów w dwóch mieszkaniach komunalnych.
To nie są moi koledzy.
Ale pańscy współpracownicy, tak?
Współpracownicy tak, ale nie koledzy. No,
Czyli pan
Znajomi.
się pani troszeczkę zagalopowała.
sądził, że to są mieszkania służbowe. Pan nie znał statusu tych mieszkań, tak?
Tak, szanowna pani, dostałem taką informację od urzędników miasta Biała Podlaska.
Aha. A od kogo pan dostał informację, że to są... Mhm.
Czyli dostał pan informację, że te mieszkania można traktować jako służbowe, tak?
Mhm.
Dostałem taką informację, że ci panowie mogą być.
I na takiej zasadzie ci panowie się tam wprowadzili.
Że ci panowie myślą na taką zasadzie.
I można je wyposażyć, te służbowe mieszkania, w meble.
W łóżko sypialniane,
Cztery mieszkania.
Trzy. <clears throat> Trzy, tak.
fotele.
Wyposażenie mieszkań Jak już Państwu powiedziałem, było na zasadzie kompensaty
No
No proszę
zupełnie z innej
dobrze, ale kto
powiedzieć.
przyczyny.
korzysta z tej kompensaty? Pan Tutak i pan Matuszak, prawda?
Z tej kompensaty skorzystał zakład Bialskiej Fabryki
No bo... Mhm.
Panie prezydencie,
Mhm.
Mebli, który
jak
Ja
zatrudnia 100 osób
mieszkanie.
rozumiem, tylko na jakiej...
i ci ludzie dzięki temu dzisiaj mogą pracować, bo zakład ma płynność finansową.
To rozumiem, ale do kogo de facto trafiają te meble? Trafiają do pańskiego współpracownika, który z nich korzysta.
Te meble trafiają, już powiem.
Który z nich korzysta.
Te meble trafiają do zasobu gminy i są majątkiem gminy i są tak samo jak pani, będąc w tej sali, korzysta, opierając się o ten stół, który jest zasobem gminy.
Mhm. A z zasobu gminy korzysta pan Tutak. Mhm. Dobrze, dlaczego te meble nie trafiły do osób potrzebujących, które mają mieszkania socjalne, być może brakuje im mebli?
Z tego samego powodu, dlaczego te biurko nie trafiło do osób potrzebujących.
Aha, rozumiem, że no, część mebli musi być w sali konferencyjnej,
Prezydencie, ma pan przedstawienie
Szanowni, no musi być, raczej musi.
ale rozumiem, a łóżko też?
Tak mi się wydaje.
Łóżko też musi być w sali konferencyjnej?
Jeżeli nastąpi pożar, jeżeli rodzina będzie bez dachu nad głową, to chciałaby pani, żeby spała na styropianie?
Mhm. A pan by chciał?
No ja nie i dlatego jest łóżko.
Aha, i łóżko, z którego korzysta pan Tutak, tak?
Czyli pan te meble kupił ludziom, którzy ucierpią w wyniku klęski żywiołowej, tak?
Nie korzysta.
No więc wraca
Pan
Oczywiście, że
pytanie, w wyniku jakiej klęski
kupował to ludziom, tak? Od samego początku.
od samego początku idea kompensaty, jeżeli chodzi o meble, była taka, aby wyposażyć 3 mieszkania, które mamy na stanie miasta, po to, ponieważ mamy olbrzymie problemy lokalowe
żywiołowej pan Tutak... Mhm. Mhm. Mhm.
To dlaczego mając olbrzymie problemy lokalowe, państwo wprowadzili swoich znajomych?
i w tym momencie musimy najpierw zabezpieczyć interes gminy, jeżeli chodzi o tematy związane z katastrofami, które mogą się zdarzyć.
Mhm. Rozumiem.
I tego wymaga ode mnie uchwała i ustawa.
Ale do czasu, gdy nie zdarzy się katastrofa, pan Tutak może tam przebywać i
Pokrętne tłumaczenie.
To jest pana ocena.
pan Matuszak, prawda?
Już nie przebywa.
Pan Matuszak przebywa.
No rozumiem, nie przebywa w wyniku medialnej afery, która się rozpętała, natomiast przebywał do dzisiaj rana.
Absolutnie nie. Absolutnie by nie przebywał.
No ale dzisiaj rano zdał klucze.
Ale to jest pani twierdzenie. Absolutnie by nie przebywał. O czym nie będąc, nie tłumacząc się z żadnej afery i gdy nie było żadnej informacji medialnej, informowaliśmy media, mówiąc, że pan Piotr Tutak przebywa tam na zasadzie tymczasowości.
Mhm. A umowa jest na czas nieokreślony, więc dlaczego?
Tymczasowości.
Bo ja rozumiem, że tymczasowo...
To jest pytanie nie do mnie, to jest pytanie do prezesa Ruty.
Też nie do pana, rozumiem.
No.
Ale nie, to pan napisał do Zakładu Gospodarki Lokalowej, żeby na najem lokalu odbywał się na zasadach na czas nieoznaczony.
Ale umowę
Ale to pan zasugerował, ale to
No ale to pan
podpisuje zakład gospodarki lokalowej z najemcą.
pan przełożony sugerował. Co będzie z tymi meblami? One zostają tam w dalszym ciągu?
Oczywiście, tak jest.
A Zakład Gospodarki Lokalowej mówi, że nie ma w swoim standardzie właśnie mebli. Do tej pory nie było i że nie chcą tych mebli tam.
Nie jest to prawda. Ale nie jest to prawda, znaczy te informacje, które pan teraz mówi, są zupełnie niezweryfikowane przez nikogo.
Mówię, ja to przekazuję panu informację.
Ale pan wybaczy, wiarygodność pana w moich oczach, no nie pozwala mi, nie znamy się na tyle, żebym uwierzył panu na słowo.
Wystarczy, jak pan zadzwoni do prezesa Ruty i się go o to zapyta.
Ale w tym momencie prowadzę konferencję.
Prezes Ruta mówi wyraźnie, nie życzymy sobie tych mebli. Co państwo zrobią z tymi meblami?
Te meble będą w tych mieszkaniach.